Cześć, witaj. Dziś pokażę Ci, jak używać skrótów głosowych na swoim iPhonie lub iPadzie w nowym systemie i O S osiemnaście. Jeśli Ci pomogę, proszę zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dobrze, najpierw przechodzimy do ustawień urządzenia. Gdy już będziemy w ustawieniach, przesuwamy palcem w dół, aż znajdziemy sekcję Dostępność. Gdy wejdziemy do dostępności, znowu przewijamy w dół, aż znajdziemy skróty głosowe i klikamy w tę opcję. Następnie wybieramy Skonfiguruj skrót głosowy. Jak nam wyjaśniono, dzięki tej funkcji możemy automatycznie wykonać jakąś akcję w momencie, gdy wypowiemy dane słowo. Na przykład możemy sprawić, że urządzenie zacznie nagrywać, gdy powiemy słowo nagrywaj albo jakiekolwiek inne, które sami wybierzemy. Możemy też sprawić, żeby otwierał się aparat, robił się zrzut ekranu i wiele innych rzeczy. Dla przykładu, my wybierzemy opcję uruchamiania Siri za pomocą danego słowa. Jak wiecie, Siri można aktywować mówiąc Hej Siri, ale jeśli na przykład chcemy powiedzieć Jarvis, żeby uruchomiła się Siri, klikamy dalej. Teraz musimy wykonać trzy testy, wypowiadając słowo, które wybraliśmy. I to wszystko. Ja nie będę tego teraz konfigurować. Kiedy już wszystko będzie gotowe, wystarczy wypowiedzieć słowo, które wybraliśmy. I gotowe. Do zobaczenia, dziękuję.